Pan poseł Filip Dzikowski. Zapraszam pana posła.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, Wysoka Izbo, koledzy i koleżanki. Nazywam się Filip Dzikowski i reprezentuję dziś Szkołę Podstawową z oddziałami integracyjnymi w Łomnicy. Dziś chciałbym poruszyć temat, którego coraz częściej brakuje w naszym społeczeństwie, a jest nim tolerancja. To nie tylko słowo, lecz także postawa, którą powinniśmy pielęgnować w naszym codziennym życiu. Tolerancja oznacza szacunek dla innych, ich przekonań, poglądów i wyborów, nawet jeśli się z nimi nie zgadzamy. Nie powinniśmy oceniać innych osób na podstawie ich wyglądu, pochodzenia, orientacji seksualnej czy też wyznania. Każdy z nas jest na swój sposób wyjątkowy i posiadanie własnego zdania jest czymś naturalnym i cennym. Pamiętajmy, że nie można zobaczyć całej prawdy, skupiając się tylko na swojej perspektywie. Prawdziwe zrozumienie i harmonia rodzą się ze zdolności do współistnienia, akceptowania różnorodności i uczenia się od siebie nawzajem. Budujmy świat oparty na szacunku i empatii dla każdego człowieka. Dziękuję za uwagę oraz możliwość zabrania głosu.
Dziękuję, panie pośle.